Dla Lidzi. Lidziu, dziś czas się zatrzymuje, by wyszeptać nad Tobą błogosławieństwo. Niech Twoje serce bije w rytmie radości, a każdy oddech niesie spokój. Niech Pan maluje Twoją codzienność barwami, jakich nie zna paleta świata. Ciepłem poranka, ciszą wieczoru, iskrą, która nigdy nie gaśnie. Niech ludzie, których spotkasz, niosą Ci dobro jak wodę spragnionej ziemi. Niech zdrowie i siła będą Twoim płaszczem, a uśmiech kluczem, co otwiera serca. I pamiętaj, Lidziu, Twoje życie to pieśń, a Bóg kompozytor, który zna każdą nutę. Śpiewaj więc wierszami odważnie, bo Twoja melodia jest darem dla świata.
Dziękuję bardzo. To było piękne.